Zmierzam właśnie do wyznaczonego miejsca. Po drodze zobaczyłem jeszcze takie oto prace na towarówkach. A ja zmierzam w stronę tego komina i zobaczymy się tam za chwilę. Może być mały problem. Może być mały problem, bo właśnie chciałem wejść tam, gdzie ci panowie pracują. Więc zobaczymy, jak to będzie. Jakby ktoś szukał kota, to tu go nie było. My jesteśmy prawie pod samym kominem. No i teraz tylko, żeby się nie poślizgnąć. O, o fuck. Powiem wam od razu, że założyłem bardzo słabe buty na dzisiejszą wyprawę. Jesteśmy już po drugiej stronie i wbijamy się przez chaszcze. Powiem wam, że naprawdę kocham takie akcje. Jestem przyrodnikiem i eksploratorem. Może zacznę po prostu od początku i spotkamy się na początku ścianki. Jesteśmy już na początku miejscówki. Tam jest taki fajny komin. My zaczynamy od pierwszej pracy.
Kenozordy. Strasznie kaleczące są te krzaki, te chaszcze, więc muszę uważać. Oj. Dobra, to już będzie lepiej. Tam cały czas coś robią z tymi kolejkami. Jestem trochę na widoku. Dużo placu jeszcze jest. Wczoraj tutaj byłem i padła mi bateria. Stwierdziłem, że wbiję jeszcze raz. I nie żałuję. Kurde, jakie doły. Mamy charakter Karusa. Tutaj będzie chyba dużo jego prac na linii. Ogólnie to jest jego teren. Słuchajcie, jak tak dalej pójdzie, to się gdzieś wpieprzę w coś. Są naprawdę doły, które są pozamy, pozakrywane. Patrzcie, drabinka nawet jest. Więc jak ktoś chciałby skorzystać, to jest zajebista akcja, bo jest blisko linia, o czym już wiecie, ponieważ stamtąd przyszedłem.
Dobra, śmigamy dalej. Tutaj ktoś sobie ognisko rozpalał. No nie wierzę, jeszcze Neos jest. Wyszków. Rap Crew, które chyba już nie istnieje. Kurde, naprawdę trzeba uważać na te doły. No i tu już mamy takie chaszcze zarośnięte, więc nie wiem, czy będzie widać cokolwiek. Ale postaram się. O, tu jest taka górka. Jestem dosyć daleko od domu i nie chciałbym po prostu wrócić brudny. Cały. To by było, <laughs> śmiesznie by to wyglądało. Stary Karus. dwa tysiące osiemnasty. Tu jeszcze mamy napisa. Też za chaszczami. Możliwe, że to na kompie będzie wyglądało lepiej. Słuchajcie, przebijam się teraz na drugą manię. Więc na chwilę muszę odłożyć telefon.
Jesteśmy już na drugiej stronie. Pozwólcie, że jeszcze założę kurtkę. Nie wiem, czy jestem brudny, czy nie jestem. Nie wnikam w to. Tu jest mega ściana, która była robiona chyba w tamtym roku, z tego co pamiętam. To też chyba był taki okres jakiś jesienny albo zimowy. Przez Onesa i Ratera z H X M-ów. Mega bomby. Tutaj sobie ktoś mieszkanie urządził. Jakiś szałas. Chyba dawno tutaj nikogo nie było. No smutne, że ludzie muszą mieszkać w takich warunkach. Nawet jakieś buty dziecięce. Bardzo często ci ludzie sami wybierają taki los. Powodem jest alkohol. Kurde. Te chaszcze. No tu mamy pracę lokala. Wielka bomba. I bajsera. Tylko słuchajcie, odejdę trochę. Odejdę dalej, dalej. Może tak będzie lepiej. Coś tutaj śmiga nam.
Jak widzicie, ścieżka jest wydeptana, więc droga jest ucze- uczęszczana. Zastanawiam się, czy są tutaj jakieś pustostany, jeżeli macie jakieś info o pustakach, które są w tej okolicy, będę wdzięczny za podklepanie miejscówki. Wczoraj wile na tej linii widziałem blachę, która jechała. Wczoraj jak tu byłem, to się prawie wpieprzyłem w to, więc naprawdę trzeba uważać pod nogi. Czasami jest ciężko, jak się patrzy na ścianę, ale naprawdę trzeba, słuchajcie, uważać, bo można nieźle się przejechać, słuchajcie. Podobają mi się te charaktery Karusa. Widać, że są takie łobuzerskie.
Chodźcie, zobaczymy jeszcze, co jest po drugiej stronie. Jakaś hala. Mur niezły, zabezpieczenia, siatki. Tu jakaś zawalona część muru, którą mijaliśmy. Tutaj już nic nie będzie. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Dziękuję, że ze mną byliście. Pozdrawiam Was, Człowiek Artysta. Elo.